No to co robimy? Open boxa.
Um, ja będę to...
Otwieramy. Co?
Ja teraz to otwieram.
My kupiliśmy te zabawki pod kościołem, bo były takie targi.
Na odpuście, tak? Na straganach.
Tak.
Mm, na targu.
E, i, dla, I kupiliśmy sobie takie rzeczy. I będziemy otwierać, ale Ameryka, raz Ameryka jest ja, tak nas przemian, bo mam nie na, nas nie
I nawet ja będę.
Tak.
nagra, więc ja jestem druga, Amelka pierwsza. I tak wyjdzie, zobaczymy, co nam wyjdzie.
Tak, czyli, czyli jednym słowem byliśmy na odpuście.
Nawet
Tak.
Kupiłyśmy zabawki, dużo zabawek,
tak,
A ja, a,
patrzcie. Patrzcie, ile zabawek dziewczyny mają.
nie zabawki.
Jeszcze, Amelka, a gdzie masz jeszcze pierścionki?
A ja mam takie zabawki.
Jeszcze, jeszcze są pierścionki.
No, to się takie, ja mam takie fajne pierścionki.
No czemu pierścionki nie są na rączkach, na paluszkach?
No bo ja nie cierpię, wam pokażę.
I zaraz wam tu wszystko otworzymy, pokażemy, jakie piękne zabaweczki mamy, tak?
Nawet ja będę. I mamo, ja otworzę pierwsze to.
Dobra, to otwieramy.
Okej.
e, ale teraz
Amelka otwiera pierwszą zabawkę.
Otwieram.
I co to jest za zabawka, Amelka?
O, nawet jest taka fajna lipka na magnes i takie o, i patrzcie na to. To można tutaj, że to trzeba je wyjąć z łazience i tak jak się ta rybka nabierze, to trzeba to rozłożyć tak i brać to i tą rybkę trzeba dać tutaj, do tego środka.
Czy? Aha. A, to tak działa.
No,
Mhm.
ale coś Amelka, Amelka minęłaś, że...
no, że to, że to się, to się kręci i
Ale zaraz połamiecie. Nie będzie zabawy.
A jak, a jak trzeba to rozwinąć, to trzeba do przodu inaczej.
nawet
W drugą stronę, tak? Mhm.
ej, to jest zaplątane.
No zaplątało się właśnie. I zaraz będzie po zabawce. Bo jest szaleństwo zabawek.
No poczekaj, Amelka, to bo to też się zaplątało. Ale ja nie wiem, jest, ja mam, ja już...
Masz problem, co wybrać, otworzyć, tak?
No, wybiorę to małe, bo to jest najbardziej fajniejsze.
Aha, okej. Najfajniejsze.
No, a teraz mam...
Znowu tu jesteś oświetlony. <clears throat> I co to, co tam masz, Maja? Takie najfajniejsze.
To jest tak, to jest zegarek, to jest taki prawdziwy. Ja już myślę, to nie jest taki, że zabawka, to jest prawdziwy.
Najprawdziwszy. A on cyka w ogóle? Pokaż tarczę jego. Przesuwają się wskazówki?
No, przed chwilą się przesunęło.
Zobaczysz?
Eee, nie, chyba nie. Chyba nie, chyba trzeba będzie baterię kupić do niego. No i co tam jeszcze było?
I taki portfelik.
No, otwórz portfelik, zobaczymy, jakie ma kieszonki w środku. Mhm.
Wow!
Takie kieszonki.
No, fajne, fajne, fajne.
I tu jest odpinane, tak?
Tak. Bo to jest na monety.
I tam...
Mhm.
Le- Lenka, moja koleżanka, też Julii, mojej drugiej koleżanki.
No, Lenka.
Tak? I Lenka.
<clears throat> Mhm.
I, te, I ona też ma taki fajny portfel i przyniosła do przedszkola i pokazała mi go.
No to świetnie.
I ja, i ja nie, taki fajny, że mo- już mogę później sobie włożyć do niego pieniążki, a ja myślałam, że to jest taki normalny portfel, a to jest niezwykły portfel.
Mhm. Niezwykły portfel.
Nawet patrzcie, to jest nawet to jest kleina lodu.
No, z czym on jest? No, z Anną i z Elzą, tak?
Tak, i jeszcze z bałwankiem.
Mhm.
A,
Ja taki sam taki
Czekaj, jak ten bałwanek się nazywał?
a tu...
Eee... Olaf.
Ola, o, o, Olaf e, i nie wiem, czy gdzie jest ten e, o, to jest Olaf.
Olaf, no o. Olaf. Znowu Olaf. Olaf.
Mhm.
I on, Olaf pewnie zbudował takiego kogoś.
Będę teraz to otwierać.
Ty, ty też masz portfel z zegarkiem, tak?
No, ale tu jest Masia, jak ona była niezdrowa.
To ma, ty masz z Maszą, tak?
Taki Masią.
Pokaż.
Takie. Teraz dla mnie się będzie otwieranie.
Mhm. Bierzemy się za otwieranie. Tak.
Tak mi się.
O, zegarek się założyła.
Jak łatwo poszło. O, Maja już zakłada.
Od właśnie mi się coś kręci?
Halo, zegarku.
Mi się to kręci.
Puk, puk.
No kręci się, kręci. Dobra, Amelcia, pokaż, co tam jeszcze masz. Kręciołku, wierciołku. Ja to zabieram.
Dobra, tu się mi, tu jest tylko takie jedno, a tutaj są takie różowe.
Śmieci, śmieci dla mamy.
No, no.
No, co różowe.
Tutaj jest takie różowe.
A ty masz chyba trochę inny portfel. A z drugiej strony pokaż, otwórz.
No i drugi tak.
A, z drugiej jest to samo, a z tamtej strony jest mniej rysunków niż u Mai.
Aha.
No, tak nie, bo rozwalisz zamek.
Mogę przekręcać.
I tu jest takie, to, to jest takie długie, a to się tak szybko kręci.
No.
Patrzcie na to.
Pokaż zegarek.
O, nie mogę złapać ostrości. Trzymaj. O, teraz widać. No, ekstra.
I to jest taki zegarek.
U mojego tak samo, tu się kręci. Tu trzeba...
No bo to się ustawia wskazówki, tak?
Ale patrz,
Tu nie, tu nie ma, że sam się... U, trzeba sam ustalić, która jest godzina.
Mhm.
Mamo, która jest godzina?
Nie wiem, będzie gdzieś trzynasta?
Um, to.
Co teraz otwieramy?
Kosmetyki.
Kosmetyki. Wow, ale będzie malowanie.
mamo, ale można to sobie gdzieś tutaj odłożyć albo tutaj też.
Dobrze, to włóż. A Maja pokaże kolejną zabawkę.
To tak się otwiera. Ja nie wiedziałam, jak to się otwiera.
Tak, to w kształcie motylka taka paletka do makijażu, tak?
Taki pędzelek nam wyleciał stąd. Ładny. Ale sobie go wyciągnę, żeby nie popsuć.
Mhm. Super. To pudełko chyba można zabrać.
Tu jest taki czerwony kolor.
No.
O, różowy, zielony, niebieski, żółty i, fi i fioletowy.
I fioletowy. A tu jest chyba lusterko, tak?
Tak. E, to już nie wyciągamy. I tak to wygląda.
Mhm. I jest aplikator jeszcze do malowania cieni, cie, cieniami, tak?
Nie wiem, który to jest aplikator.
No ten, co trzymasz w rączce, to jest aplikator.
No, taki po dwóch stronach jakby...
No. Tylko ten ma ile? Dwa, cztery. A ty masz cieni sześć. Hmm.
No,
Mhm. I co teraz będzie? Przydałby się drugi aplikator.
no, no, może sam się powiedzieć swoim.
A może... No, zrobimy słocze, no.
Taki.
Jest słabo widać. No to, to takie dziecięce, to one mocne. Tylko nie zaoraj zaraz <laughs> paznokcie. No niebieski chyba lepiej widać trochę.
To lepiej.
Teraz może.
Ten będzie
Czerwony. O, czerwony fajnie widać.
fajnie, no fajnie. Tak fajnie.
Teraz róż.
No to widać.
Bladziutki. No chyba najlepiej ten czerwony, nie?
No.
Najmocniejszy.
A jeśli ten, to nie będzie tak fajnie.
Mhm.
Może na drugie ręce.
No. Pokaż.
Nie ma.
Słabo widać. No, słabe, słabe są ogólnie, jakościowo.
Fioletowy jeszcze.
Ale to wiadomo. Dla dzieciaczków.
Fioletowy też trochę.
No, najlepszy czerwony.
Tak, a ja? A teraz sobie zamykam.
A patrz, jak zamknięty, jaki ładny motylek.
Tu slon taki jest.
Nawet jak jest zamknięty, to nawet nie domyśliłby się człowiek, że to jest, że to jest y, paletka cieni. A drut? Pokaż co. Piękny ten motylek.
No to wygląda jak ozdoba.
No.
Ale teraz muszę sobie tu położyć to.
<clears throat>
O. Będę mam pożyczała e, pędzelki.
Będziesz ode mnie pożyczała pędzelki? No nie wiem, czy ci pożyczę moje pędzelki do makijażu.
Teraz sobie to odłożymy i teraz ma moją siostrę Amelkę.
Dobra, ja mam ostatnie i tu nawet jest taka szminka.
Będziesz tu. No dobra, to otwieraj.
Otwieram, okej.
Otwieraj, bo się niecierpliwimy już. Strasznie to długo trwa.
A ja wezmę potem... Auć, Amelka.
Sielki.
Ej, ale nie we mnie! Co za cudzaki. Rzucają we mnie tutaj śmieciami.
A ile tam jest śmieci? O, o.
Dużo. Nawet nie pokażę tego, jaki tam jest, jaka tam jest góra śmieci. Amelka, co? Nie da rady otworzyć? Pomóc ci?
Umiem.
Eee, zaradne dziewczę.
Umiem.
A to wygląda jakby ziazi jakieś.
Tak.
No, jakby się.
O, i tu są takie fajne.
Może do charakteryzacji.
Takie fajne.
Ale lizak!
No, mega.
Obróć go, a obróć
A patrzcie, ej.
No, a zamknij go.
go.
Pokaż, jak jest zamknięty. Jaki lizak z niego.
I no, i, i, wygląda, i wygląda też jak ozdoba.
No, czad. Jest taki sweet.
I sobie pokażę na tej ręce.
Będziesz robić słocze?
Okej. Tak, okej.
Ono to ma
Okej.
Dobra.
pomarańczowy.
No.
Okej.
O.
Widzicie?
No, trochę widać ten zielony.
No tak widać. I na mnie się tutaj niebieski.
Mhm. Mhm.
Okej.
Okej. Widać niebieski.
Widać?
No, chyba Amelki są mocniej napigmentowane.
Mogłam sobie też tak wziąć, ale mi się podobało motyl.
No, nieważne.
To też widać?
No, coś tam widać.
Ach, chwilę.
Ach, ten już był. Czerwony weź.
Tak, fair.
Tym samym paluszkiem to się namieszają kolory zaraz.
Czerwony jest
Też widać ładnie. A teraz ja będę tak moim.
No.
Jeśli nie był fioletowy.
i pomarańczowy,
No to może na drugiej ręce, bo ci widzę ręki brakło, co?
żółty, pomarańczowy.
Nie, można tu jest. Albo mogę go sobie nawet bardziej powciągnąć.
I Amelka może sobie pokazać jeszcze szminkę na ręce.
Szminkę na ręce?
Tak.
I widzicie?
Albo na ustach już nam pomalować.
No, może się pomalować na usta.
Mogę?
No mogę.
Pomalować.
No.
Wyciągnąć ci?
Ale lusterko by ci się przydało.
Mm. Jak? Nie, to jest rozmaziane.
Coś tam widać. Jak rozmazane. O nie. No to chyba musisz iść do tamtego lusterka dużego.
Mazane. No, idę
No, to bierz pomadkę i...
swoim.
Mamy lustro.
Tak.
O, co to było?
Szminka wyleciała.
O, i po szmince.
Nie.
Jeszcze się da uratować?
Tak, tak.
Uff. No i dama się maluje.
Ale słabo tą szminkę widać.
Widzicie?
No bo. Mm, buziaczki. O, Maja, Maja by chcia, ci chętnie pomogła chyba, coś widzę. <laughs>
Jak, ja, masz też mało szminki, można nam pożyczyć.
Ale to są próbki.
Widzicie?
No piękne masz teraz usteczka.
Ale mama, ale, ale nie...
Stworzone do całowania. Ja chyba chcę buziaka teraz tą szminką.
Okej.
Czekaj. Daj buziaka.
A! I jest buziak odbity?
Widzicie tak?
Nie.
Nie, nie.
O! Już, już pomalowane te usta?
Widzicie?
Piękne?
Patrzcie.
Całuśne? Co tam? No.
No, i to jest taki
Dobra.
Mama, kiedy będzie
kolor fajny.
No, idziemy otwierać dalej paczki.
mówię? No bo...
A ja już nie mam pasiek.
Już wszystkie otwarte?
A ja tak. A ja
Te pierścionki tam pilnuj, żeś nie pogubiła.
teraz otwieramy to i, i jeszcze dodamy do tego.
I co to jest? I co to jest? Suszarka?
Tak, suszarka, żokówka, e, grzebień, e, lusterko i szminka taka plastikowa.
Mhm. Taki bajer.
A mama, a mogę po osiach?
Mogę.
Po osiach tu?
No, tylko sobie oczków nie wydziób.
Tak, dzięki. Mm-hmm.
Wow.
A mogę tutaj? Mama, mogę to?
Co, brwi? No, możesz brwi też malować.
No. I będę ładnie wyglądać.
No. Maja się tu dobiera.
To jest plastikowe.
Ui. No. Lokówka. Tylko po co wam lokówka, jak wy macie kręcone włosy?
Nie wiem, jak to zrobić.
<laughs> Chyba dla mamy pożyczycie.
No!
<laughs> Dobrze, że mam swoją, bo to nie wiem, do ile bym musiała kręcić, żeby wykręcić te loki. To co jest? Suszarka?
No i tu trzeba włożyć.
O, jest na baterię, to może jakoś tam będzie działać.
No.
No.
I patrzcie na to, jak moje wyszą.
Cud. Cud malina.
Plastikowe.
Fajnie.
Plastikowe.
To jest co?
Szminka, a to grzebienek.
Szminka. A to jest grzebyczek. Mhm.
Ja teraz będę um, ładnie.
Zatykniemy szmineczkę.
Tak, zamkniemy szminkę, by była zamknięta.
No.
Mhm.
I lustro. Ale to lustro bardzo dobrze widać.
I jest lustereczek. Bardzo dobrze.
No.
Mhm. No jakieś pęknięte chyba jest. Czy co?
Nie.
Pokaż.
One zawsze takie, jak coś otwieramy, to jest takie.
Pokaż jeszcze, y, przy, przybliż te elementy pojedynczo. To jest co?
Suszarka.
Suszarka do suszenia włosów.
Suszu. No i możemy mogły tutaj, o.
I jest na baterię, więc prawdopodobnie będzie działać. Lokówka do, kręc- do kręcenia włosów.
Która jest plastikowa. Nie.
Mama, a widać?
Jakby ktoś nie miał kręconych włosów.
Mama.
Mhm.
Ładnie?
No pokaż czy ładnie. No pięknie.
Ładnie.
Grzybyczek.
Grzebyczek.
Lusterko.
I lusterko.
Prze każda mniejsza dziewczynka przejrzy.
Mhm. Ha, ha, ha. Jestem. Widać mnie? Dobra.
A mnie widać?
I co jeszcze?
Gdzie szminka?
I szminka.
Amelka, pożyczę ci moje lusterko, bardzo dobrze widać. I taki plecaczek.
I plecaczek. Pokaż plecaczek, co tam ma w tym plecaczku. Patrzcie, jaki tu mega holo jest, błyszczące z tyłu.
Ale tu jakie...
W środku taki, tak wyż, yy, no, Wnę-, wnętrze takie nie to złote, nie to takie ekskluzywne.
Złote. Tu jest takie o, a jeszcze tutaj jest takie złote.
No. I taka mała kieszonka i uszka ma mega.
I takie uszka. Kic, kic, ale patrzcie, jak to strasznie wygląda, jak on otworzy.
Przesłodki jest ten plecak.
Ale ja puściłam bąkę śmierdzącego.
O nie, Amelia!
Teraz musimy mu otworzyć szelki.
Taka dama. No.
Teraz ubieramy mój plecaczek.
No, ubieraj. Zobaczymy, jak się prezentuje na plecach ten plecaczek. To chyba teraz będzie ulubiony plecaczek Mai, co?
No, jest najświetniejszy. Taki nawykam ci dam.
Najświetniejszy jest. No, ekstra. Czad, po prostu czad. Aż ci zazdroszczę tego plecaka. I to mówię serio, serio.
No i mogę tu wrzucić te rzeczy, co mam.
Mhm.
Mama ładnie?
Ładnie. Ładna modelka się maluje. Pindrzy się, ja nie wiem, chyba idzie na jakąś imprezę.
Model.
A ta modelka jak się prezentuje?
Dzisiaj?
No, obróć się. Pokaż. Łohoho. Czaderski jest ten plecak.
Tak, ale ja dzisiaj sobie zrobię imprezę.
Ekstra. Do zobaczenia.
Tak. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa. A i da się do łapek w górę. I suby. Tak. Pa, pa.
Damn. Uh.